I co, kochani, wiecie, czemu was tutaj sprowadziłam? Nie. Powiedz, Diano, jesteśmy ciekawi. Mówiąc w skrócie, chciałam się pochwalić. A. Diana, ty uwielbiasz się popisywać. Nie ma, ja po prostu chcę, żebyście się cieszyli ze mną. Jesteście moim zespołem. Jestem najlepsza na świecie. Jestem Lady Diana, numer jeden. Wow! Gratulacje, skąd to wzięłaś? Sama to narysowałaś?
Dziewczyny, powiedzmy wszystko Dianie.
Nie, nie narysowałam tego sama. Naprawdę dostałam nagrodę. Patrzcie, jeszcze mam taki puchar. Jest tu napisane Lady Diana numer jeden. Jestem numerem jeden. Diana, bardzo się cieszę. Zawsze wiedziałam, że jesteś numerem jeden. W takim razie ja jestem numerem dwa, Kitty numerem trzy, Maja numerem cztery, a maskotka numerem pięć. Nie, Nat, wszyscy jesteśmy zespołem i wszyscy jesteśmy fajni. Ale to nie wszystko. Jeszcze dostałam taką koronę i taką szarfę. Diano, jesteś wspaniała i masz koronę. Nie jesteś nawet księżniczką, tylko królową, królową. Diana, zawsze wiedziałam, że jesteś najlepsza. Diana, na czym polega ten sukces? To wszystko dzięki mojej mamie. Widzicie te puchary? Junona producent roku i Junona numer jeden. Jestem szczęśliwa. Czekam na gratulacje.
Gratulacje!
Gratulacje! Dziewczyny, cześć. Taja, wejdź. Cześć, trenerko Ebi.
Cześć, Cześć trenerko Ebi.
Chciałam was poznać, to mistrzyni cheerleaderek i moja siostrzenica.
Cześć dziewczyny, miło was poznać.
Co? Mistrzyni cheerleaderek? Trenerko Ebi, a po co nam dodatkowa mistrzyni? My już jesteśmy mistrzyniami króliczkami.
Diana jest naszym numerem jeden, zobaczcie na tą koronę.
Tak, Diana, fajna korona, ale chcę wam przekazać nowinę. Teraz już nie jesteście najfajniejsze w szkole.
Jestem mistrzynią cheerleaderek i wygram każdy puchar świata.
Tak, właśnie taka jest moja siostrzenica. Czy to jakiś żart? A może prank? Diana, one wyglądają jak dwie krople wody. Na pewno jest jej siostrzenicą i pewnie ją trenowała. Czy trenerka Ebi oszalała? Jaka najlepsza? My mamy kapitana drużyny, Dianę.
Maja, zaraz się wszystkiego dowiemy.
Trenerko Ebi, nie wiem, czy żartujesz, czy nie, ale nie potrzebujemy więcej mistrzów w naszej szkole. Trenerko Ebi, wiemy, że to twoja siostrzenica, ale nie jest od razu najlepsza. Najlepsza jest Diana i my, jej zespół.
Ebi, dziewczyny chyba nie przyjęły mnie zbyt ciepło.
To nic wielkiego. Dziewczyny, pokażcie Tai szkołę, oprowadźcie ją i przygotujcie się na trening. Zobaczycie, Taja pokaże wam, do czego jest zdolna.
Super!
Super! Taja, oczywiście, że pokażemy ci szkołę. Zamkniemy ją w toalecie. Słodko ją przywitamy. Świetnie, dziewczyny, jesteście takie słodkie. Taja, wejdź i poczuj się jak w domu. Do zobaczenia na treningu.
A gdzie będzie moja toaletka?
Nigdzie. Widzisz trzy stoliki? Wszystkie są zajęte, a my jesteśmy cztery. Jak chcesz mieć toaletkę, weź sobie z domu i postaw puchar na swoim miejscu.
Maja, nie podoba mi się ta taja.
To nic, szybko ją ustawimy i nie będziemy patrzeć na to, że jest siostrzenicą trenerki Ebi.
Dziewczyny, nie bądźcie takie niemiłe. Będziemy przyjaciółkami. Czy któraś z was ma perfumy?
Mamy perfumy, ale ci nie damy. Najpierw spróbuj się z nami zaprzyjaźnić. Nie chcemy tu obcych. I jeszcze raz powtarzam, postaw puchar.
Dobrze, dziewczyny, ale nie bądźcie takie surowe, bo ja też będę.
No i się zaczęło. No dalej, pokaż, zobaczymy, kto wygra. Dziewczyny, czas do kawiarni.
Dziewczyny, czekajcie, miałyście mi pokazać całą szkołę.
Tak, oczywiście, że pokażemy. Pokażemy ci też nasze szkolne toalety. Tam tak ładnie pachnie. Chodźmy.
Nie no, jestem w szoku, mamy w szkole złodziei, już trzeci raz mi ładowarkę ukradli.
Browasty, a nie będziesz zły?
Gigi?
Browasty, no ja ją wzięłam i nie pamiętam, gdzie położyłam, ale kupię ci nową.
Gigi, zgubiłaś moje słuchawki, a kupiłaś nowe? Nie. Zepsułaś iPhone'a, kupiłaś nowego? Nie. To samo z ładowarką.
Rozstaniecie się, jak będziesz mu niszczyć rzeczy.
Wiesz co, Tomas, nie mieszaj się w nasz związek. Browasty, a jak się tak zachowam, to mi wybaczysz?
Nie, nie wybaczę, jak mam teraz naładować iPhone'a?
Dziewczyny, jak nie potraficie podzielić się Kewem, to ja to rozstrzygnę. Tak, tak.
Tak, tak.
Okej. Kev? Wybierz palec.
Po co, jaki palec?
Dwie moje przyjaciółki się w tobie zakochały, a nie potrafimy cię rozdzielić. Wybierz palec, a ja ci powiem, z kim się spotykasz.
To konieczne?
No dawaj, ja będę miał dziewczynę futbolistkę i ty, razem będziemy chodzić na spacery.
Dobra, dla ciebie, Dima.
Gratulacje, Kev, twoją dziewczyną jest Aleksa.
Jest!
A niech to znowu przegrałam.
Fajnie.
O super, teraz Kev i Aleksa są parą, powinni się pocałować, prawda, Kev?
Zgadzam się. Stop, Kev jest nieśmiały. Niech najpierw cię pozna, a potem cię pocałuje. Tak, najpierw musicie się poznać, a potem całować.
To nie fair.
Dima, jestem nieśmiały.
Po co tak udajesz?
Kochani, gratulacje, mamy nową parę, Aleksę i Keva. Brawo!
Będziesz zły z powodu ładowarki do iPhone'a?
Browasty, musimy porozmawiać.
Co? Co zrobił browasty?
Co niby zrobiłem?
Zrobiłeś coś?
Nie.
Browasty, zaraz się wszystkiego dowiesz, chodź.
A musisz trzymać mojego chłopaka za rękę? Jestem zazdrosna.
Gigi, zabieram ci prawiastego za te twoje sztuczki.
Tomas, nie odzywaj się, bo skopię ci tyłek.
Dwie pizze z podwójnym serem. Dwa kakao dla mnie, lemoniadę i deser.
Okej, chłopaki, zapisuję.
Dobry wybór, chłopaki, teraz mamy promocję, zamawiacie dwie pizze, a trzecia jest gratis. Więc macie farta, trzecia pizza jest bezpłatna.
Super, ale się najemy.
Widzicie, dziewczyny, to fajnie, że nie macie już chłopaków. Jesteśmy teraz równe. Żenia i ja nie mamy chłopaków i wy też nie. Blondie, to nie jest fajne. Teraz sobie siedzicie i pijecie lemoniadę, a Sofie i ja siedzimy przy pustym stole.
Nigdy nam nie kupuje lemoniad. No i co? Teraz musicie wszystko zamawiać sobie same. Poczujcie się jak my. Jesteście takie złe.
Rozdzieliłyście nas z naszymi chłopakami.
Jak Zup, napisały coś te fajne dziewczyny do ciebie? Tak, takich fajnych dziewczyn jeszcze nie spotkałem. A wy co, żeby tak podsłuchujecie? O, najlepsza dziewczyna napisała mi es em es a.
Zerwaliśmy kilka dni temu, a oni już rozmawiają z nowymi dziewczynami.
Słyszałaś? Z najpiękniejszymi. Komu wy wierzycie? Robią to na pokaz.
A to Taja jest najfajniejsza kawiarnia w naszej szkole. Tutaj spotykamy się z dziewczynami na gorącą czekoladę. Nie podoba mi się Taja. Nawet nie wiedziałam, że trenerka Ebi ma siostrzenicę. Musimy się postarać, żeby się jej pozbyć.
Zobaczymy, co ona pokaże na treningach. Na razie to wszystko takie bla bla bla.
Tak, bo nie ma nikogo lepszego od nas, od króliczków. Tutaj siedzimy my, króliczki, a tutaj żaby, a tam byli żab, a tutaj jest bar, gdzie można kupić lemoniadę, a tutaj jest toaleta, w której możesz pomalować usta. Kto to jest?
Oby to nie była piąta cheerleaderka króliczek.
Jeszcze tego brakowało.
Króliczki zrobią wszystko, żeby być najsilniejsze.
Uuu, jaka crush.
Witam wszystkich, jestem Taja i jestem najlepszą dziewczyną w szkole króliczków.
Co? Czemu wszyscy tu przychodzą i mówią, że są najlepsi?
Nie wiem, w każdym razie to cheerleaderka.
Tak, stuprocentowa cheerleaderka. Wow, jakie stwierdzenie. Króliczki, mogę coś powiedzieć? Posłuchaj, najlepsze to my jesteśmy tutaj my, żaby.
Niektórzy myślą, że króliczki, ale to nieprawda. Gdzie mam usiąść? Nie lubię być w grupie, wolę wolną przestrzeń.
Dziewczyny, gdyby nie była siostrzenicą trenerki Ebi, powiedziałabym jej teraz wiele rzeczy. Diana, jak chcesz, to powiedz. Przecież masz koronę. Nie, jeszcze nic nie powiem. To ja coś powiem. I ja. Posłuchaj ty, która kochasz przestrzeń. Idź posiedzieć w toalecie, będzie tam spokojnie i bardzo bezpiecznie. <laughs> Wow, Maja, to dopiero był strzał. Pizza, proszę, przynieś wszystkim mojito. Tak, po treningu zaschło nam w gardłach. Dobra, dziewczyny, już niosę.
Posłuchajcie, wrzody.
Jak będziecie dla mnie niemiłe,
powiem wszystko trenerce Ebi
i treningi się dla was skończą.
Ja chcę czekoladę bez cukru.
Słyszałyście, co powiedziała?
To dopiero początek, już niedługo ta korona będzie na mojej głowie, rozumiesz?
Zaczyna mi się podobać ta Taja. Jest mi bliska charakterem.
To idź i się zaprzyjaźnijcie.
Żenia, ja cię nie zdradzę.
Co jest? Po co mam iść do toalety?
Czekajcie, oboje idziecie do toalety, to jest damska toaleta.
Policjancie George, nie martw się. Prowadzimy bardzo poważną rozmowę. Nikt nie może tego słyszeć. Możesz nas chronić. Browasty, wchodź.
Ale po co rozmawiać w toalecie? Jest tyle miejsc. W klasie można.
Widzisz usta? To moje, piękne, co? Browasty, kocham cię. Pamiętasz, jak w lecie między nami zaiskrzyło? Czuję, że znowu iskrzy. Umówmy się.
Czekaj, to jest takie nieoczekiwane i mam dziewczynę.
I po co ci, Gigi? Jestem lepsza, jestem administratorką. Pomyśl, na ile będziesz mógł sobie pozwolić.
Czekaj, to było bardzo niespodziewane i muszę zerwać Gigi i w sumie nie wiem, jak to zrobić.
To bardzo proste. Powiedz Gigi, że musicie się rozstać, że zakochałeś się w kimś innym. Gigi nie będzie ze mną konkurować.
Dobra, ale najpierw Gigi kupi mi nowy telefon, który zepsuła, nowe słuchawki i ładowarkę.
To jak długo muszę czekać? Ja cię kocham!
To tyle?
Administratorka właśnie wyznała mi miłość, normalnie głowa mi eksploduje.
George, właśnie wyznałam miłość przegrywowi. Wyobrażasz sobie? Przegrywowi, jestem w szoku.
W tej szkole co chwilę się ktoś w kimś zakochuje. To jakaś szkoła serc.
Słuchajcie, futboliści, jak przechodzą koszykarze, macie nam ustąpić.
Gdzie jest napisane, że jesteście ważniejsi od nas?
Ciężej jest być futbolistą, jesteśmy fajniejsi.
Zobaczcie na nasze ochraniacze.
A wiecie, że w waszych ochraniaczach nie skaczecie wysoko, ani nie rzucacie piłką?
Nie możemy skakać, potrzymaj w kask, to mu pokażę. Wow, co, za skok.
co
Do połowy kosza doskoczysz.
Ale to nie wystarczy.
Koszykarze, posuńcie się, nie możemy być razem na tym samym korytarzu.
Zaraz przejdziemy po was.
To, to dawajcie.
Co tu się, się dzieje?
dzieje?
Idziemy do kawiarni, chłopaki?
Idziemy do kawiarni chłopaki?
Pójdziemy, jak wasi futboliści ustąpią nam miejsca.
Zakryli przejście swoimi ramionami.
Dima, Kev, nie poradzisz sobie z tymi mięczakami? Kev, dasz radę.
Jasne, że mogę, Aleksa.
Hej, wracaj tutaj. To było żałosne.
Chłopaki, co to za krzyki? Mówiłem wam, żadnych bójek na korytarzu.
Dobrze, pani Mike, chodźcie na zewnątrz i tam rozwiążemy problem.
Nie, Dima, ty nie walcz. Już w zeszłym tygodniu przegrałeś.
Pani Mike, wszystko jest okej, po prostu nie chcemy dzielić korytarza. Wszystko będzie okej.
Spokojnie, panie Mike, wszystko będzie w porządku. Teraz będziemy koszykarzy wrzucać do kosza.
Kev, jesteś taki silny. Timur, zrozumiałeś, żeby z nim nie zadzierać? Dima, zrób to samo z Zakatem, proszę.
No nie wiem, moje ramiona są jakieś słabsze dziś, chyba nie wypiłem przed treningówki.
Dobra, rozejdźcie się. Kev, puść Timura.
Kev, weź mnie puść, bo trochę to dziwnie wygląda, jak mnie tak trzymasz jedną ręką.
No to kto kogo będzie teraz puszczał na korytarzu?
No my siebie nawzajem jak kumple. Dzięki.
Dobra, futboliści, idźcie.
Chłopaki, jesteście super. Ja też chcę, żeby Kev był moim chłopakiem. I już za późno.
On jeszcze nie wie, że jestem leworęczny.
Dobra, wystarczy, już go podniosłeś.
Nie no, Kev, ty to jesteś silny, miałbyś mnie podnieść?
Lewą z łatwością.
Chce pan spróbować?
E, może kolejnym razem.
To co, dziewczyny, idziemy do kawiarni?
Tak!
A niech to dziewczyny! Nie rozumiem, czemu trenerka Ebi przyprowadziła do naszej szkoły tą Taję. Czemu ta Taja mówi wszystkim, że jest najlepsza? Może to jest celowe i specjalne przeciwko mi. Diana, nie martw się, przecież żadna Taja cię nie przyćmi. Nie mogę się doczekać treningu, żeby zobaczyć, jak Taja skacze.
No to nie poszło zgodnie z planem. Nie wiem, co sobie wyobrażała trenerka Ebi.
Stop, Diana, a co jeżeli trenerka Ebi postanowiła cię tak przestraszyć, żebyś się bardziej starała? Co? Dziewczyny, nie! Przez to tylko stracę na wszystko ochotę. Diana, nie poddawaj się, proszę!
Diana, nie poddawaj się, proszę.
My jesteśmy z tobą.
Diana, żadna Taja nie będzie w stanie cię przyćmić.
No dobra, macie rację. Żadna Taja mnie nie przyćmi. Jestem najlepsza. Bardzo was kocham. Chodźmy na trening. Ebi na nas czeka. Tutaj, kochana, trzymaj pompony. O, bardzo ci pasują.
Ebi, korona będzie moja.
Nie myśl o koronie, głuptasie. Myśl, jak przyćmić wszystkich w tej szkole, jak przyćmić Dianę.
Ebi, ale jak nie jestem cheerleaderką, okłamałyśmy wszystkich.
Jesteś cheerleaderką, będzie trening i wszystkiego cię nauczę. Będziesz najlepsza.
Tak, będę cheerleaderką i będę najlepsza w tej szkole.
Nie martw się, sprawię, że będziesz kapitanem drużyny, a Diana będzie twoim zastępcą.
Kocham cię, Ebi.
Ja też cię kocham. Widzisz, na co jestem dla ciebie gotowa? Dziewczyny, patrzcie na te słodziaki. Trenerko Ebi, już jesteśmy, jesteśmy gotowe. Dziewczyny, to przebierzcie się. Czemu jeszcze się nie przebrałyście? Trenerko Ebi, może dlatego, że nasze kostiumy są tutaj w szafkach. Trenerko Ebi, jesteś dzisiaj zbyt surowa, może twoja siostrzenica ma na ciebie zły wpływ.
Mniej gadania, ubierajmy się i trenujmy.
Oj, Taja, przykro mi, ale masz moje pompony. Są podpisane.
Ebi?
Nie martw się, Taja, będziesz miała najpiękniejsze pompony, złote. Oh my god.
Oh my god.
Co robią więzi rodzinne? Mhm, chyba trenerka Ebi za bardzo kocha swoją siostrzenicę.
Dziewczyny, chodźcie, niedługo trening, musicie się przebrać.
Spieszymy się, maskotko.
Spieszymy się, maskotko.
Ciekawe, a Taja ma swój kostium?
Mam kostium, tyle że mój kostium nie pasuje do waszej drużyny.
Taja, nie martw się, jutro będziesz wszystko miała.
George, musisz ich ogarnąć, robią okropny bałagan w szkole.
Nikt do nas tak nie mówi.
Nie, browasty, musimy porozmawiać.
No dobra, ale co się stało? Biliście się czy co?
My normalnie rozmawialiśmy i nagle Kev mnie podniósł jedną ręką. Wisiałem tam jak jakiś baran, wstyd.
Jak nie rozumiesz, to my tu powinniśmy być najfajniejsi. No to wy ich podnieście. A, jesteście słabiaki.
Hej, George, fajnie wyglądasz.
Kto słabiaki?
To słabiaki my?
My? No dobra, mogę porozmawiać z koszykarzami, ale nie sądzę, żeby to coś zmieniło. Musicie sobie radzić sami. Wiesz co, George? Pewnie nikt ci tego nie mówił, ale jesteś warzywo.
Marchewka, marchewka.
Nic wam to nie da, chłopaki.
Koszykarze są zbyt pewni siebie.
George, daj znać, a stanę w twojej obronie.
Blondie się zakochała w marchewie.
Kto marchewka? Kto?
George, nie słuchaj ich. To przegrywy. Dwa przegrywy.
Blondie wraca do dawnych czasów, znowu flirtuje z George'em. Tak.
Tak. O, koszykarze, jesteście tu. Mamy dla was fenomenalną wiadomość. Do naszej szkoły przyszła pewna dziewczyna, która chce przyćmić Dianę. Mówi, że jest najlepszą dziewczyną w szkole króliczków.
Chłopaki, gdzie reakcja? Dziewczyny, jesteście najlepsze. Nie wiem, o czym mówicie, ale mamy dużo większy problem.
Zwłaszcza Timur. Kev go dzisiaj podniósł jedną ręką.
I to był wstyd.
O, Timurek, tak mi cię żal. Diana, nie dokuczaj mu. Nat, nie dokuczam mu.
Diana, serio? Rozbiło mi to serce.
O czym wy gadacie? Opowiedzcie mi.
Przyszła do nas nowa dziewczyna. Wygląda normalnie, ale zachowuje się jak królowa. W dodatku jest siostrzenicą trenerki Ebi i trenerka Ebi jest za nią.
Co?
Co? Chcemy ją poznać.
Chcemy ją poznać. Czekajcie, czekajcie, chłopaki, to nie wszystko. Trenerka Ebi powiedziała, że ta dziewczyna jest mistrzynią świata cheerleaderek.
Tak, mistrzynią. Tak, tylko na treningu zachowywała się bardzo dziwnie. Albo bolała ją noga, albo bolało ją ramię. Tak naprawdę w ogóle nie trenowała.
Dziewczyno, ona jest oszustką.
Nie martwcie się, nie przyćmi was.
Wiesz co, Diana, ty to jesteś najlepsza.
Dzięki, Timur. Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj.
Dziewczyny. Dziewczyny, moim zdaniem trzeba ją dzisiaj ustawić. Tak, musimy ją zamknąć w toalecie.
To gdzie jest ta dziewczyna? Zaraz sobie z nią pogadamy.
Już teraz?
Ta, na co czekać?
Tak, chłopaki, chodźcie, przedstawimy wam Taję. Kochani, a wy zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, pa pa!